Z moimi achillesami no jest lekki dramat. Już były takie pomysły, czy jest sens to robić?
Ale psychicznie nie daję rady.
Do kontaktu i, i w cały prąd.
Ale, ale...
Pieszo przez Polskę, czyli pokonamy z buta ponad siedemset kilometrów.
A do tego nie możemy korzystać z własnych pieniędzy, a jedzenie, picie i nocleg możemy uzyskać tylko od widzów.
Odcinki będą pojawiać się codziennie na zmianę na kanale Glencu i na kanale Marek Wita.
Dodatkowo będą tylko z jednodniowym opóźnieniem, więc jesteście z nami praktycznie na żywo. Jacob.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zostaliśmy... Ej, mi jest tak ciężko skleić zdania teraz. Zostaliśmy przepięknie przywitani pięknym śniadaniem od pani gospodarz.
Nie miałam dużo rzeczy w lodówce, także powstało tylko coś takiego, ale mam nadzieję, że będzie smakować, więc smacznego.
To wygląda, jakby miała nas postawić na nogi. I szczerze mam nadzieję, że postawi na nogi. Bo ja nie wiem, co było bardziej męczące, wczorajsza podróż czy wczorajszy wieczór. <laughs> Co wykończył. Marek, test wielki, wielki test wafli.
Kurwa. Świeżo co umyłem zęby, więc
O nie!
To nie, to nie może być...
nie, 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 da się, nie da się zrobić testu.
Stary, to nie musimy, musimy poczekać jednak, dobra.
No, <laughs> ale musiałem poczekać. To w następnym odcinku.
Marek umył zęby, więc smaku nie czuł, ja czułem i polecam. Zwłaszcza, że warto kupować, bo słyszałem, że gospodarze ratują potem biednych spacerowiczów.
Spacerów już tak można tak nazwać, no.
<laughs> Tak, więc polecamy.
Zostaliśmy przepięknie ugoszczeni. Zostaliśmy nakarmieni przez wspaniałą <clears throat> Wiktorię.
Wiesz, jak to zabrzmiało poważnie, to było.
Dziękujemy ci. Tak, musiałem, wiesz.
Ale...
Wiktoria, bardzo ci dziękujemy za wszystko. Z- zezwalasz, tak, że możesz wystąpić w odcinku, tak? Wizerunek i tak dalej.
Ogólnie to nie, nie zezwalam, koniec, nie macie żadnego materiału.
Nie? A kurna, Kuba, ej, cięcie, koniec, lecimy.
Nie, oczywiście tak, zezwalam.
W każdym razie wielkie dzięki, ale lecimy dalej, Kuba, bo musimy.
Tak. Tak, tak.
Musimy nadgonić, bo do końca Polski, w sensie koń, koniec Pol, mamy czterdzieści dwa kilometry. A z naszym czasem i z naszym nastawieniem?
<laughs> Zwłaszcza, że no już jest trzynasta.
Nie mów, nie mów, nikt nie wiedzą.
<laughs> O, przepraszam, nie, nie wiecie, że jest trzynasta i dopiero wychodzimy.
Nie, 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 jest ultra rano.
Ale to był, byliśmy zmęczeni po prostu. To był, wczoraj był ciężki dzień ogólnie, więc musieliśmy odpocząć i odpoczęliśmy. I teraz z taką werwą ruszymy.
Twoje buciki ciasne, nie?
No, jak śmierdzą jeszcze.
Ty wiesz, że moje też? Wiktoria jest na tyle super, że jeszcze nas podwiezie na nasze miejsce startu.
Dziękujemy za tą niesamowitą chwilę.
Tak.
Chciałbyś zostać na dłużej?
Ale musimy iść, no niestety. Tak bardzo chcemy iść w deszczu.
<laughs>
Też, też dziękuję. Bardzo miło było was poznać i powodzenia, bo jest to ciężkie.
No.
A my życzymy powodzenia w pisaniu pracy. Znaczy, no tam, samym procesem.
Dziękuję, że mi to przypomniałeś.
<laughs> Nasi widzowie są wspaniali, naprawdę. Bezinteresowni, chłopie, pomagają. To jest, to jest piękne. A chce, aż chce się iść dalej. Inaczej, chce się zostać z nimi. Drodzy widzowie, jesteście tacy wspaniali, że chętnie byśmy wstąpili do każdego z was. <laughs> Tylko, tylko po to, żeby mieć też wymówkę, żeby dalej nie iść.
<laughs>
<laughs> Chcieliśmy tam, gdzie zaczęliśmy, dlatego Wiktoria nas odwoziła. Wcześniej tu skończyliśmy i sprawiedliwie tą i we w tą.
Wejście na Śląsk jest takie cudowne, że musieliśmy zrobić to dwa razy aż.
Kuba, jaki mamy cel, stary? Gdzie idzie, idziemy dzisiaj?
Szczerze, chyba na koniec pol. Koniec pol.
Koniec pol! czterdzieści dwa kilometry przed nami trasy. Ja, stary, wyczuwam kryzys.
Jest kryzys, naprawdę. Teraz czuję, jak już w tym momencie idę, znów powróci ten ból.
Hmm.
Przeklęte Achillesy, to nie będzie miła podróż. O kurde. Mówiliśmy wczoraj, że wejdziemy do jeziora przed wbiciem progu donatowego i w nocy wbiło, więc oficjalnie kolejny próg to zerowanie naszej haj naszego hajsu.
Aha. O kurde, a my sporo zebraliśmy.
Tak.
Mamy chyba jakieś pół tysiąca.
Serio, no?
No.
Dokładnie jakby nie pamiętam kwoty, musieli to podliczyć, ale jest to no, na pewno ponad pięćset złotych.
Tak. Wybaczcie, że nie mamy w ogóle tego licznika z pieniędzmi, ale to naprawdę by dodało troszeczkę roboty montażystom i nie, nie zdążylibyśmy z produkcją, nie na czas. A jednak najważniejsze jest to, że po prostu mamy to wszystko na żywo, wy możecie nas na żywo śledzić i dzięki temu mamy więcej interakcji z wami. I możecie też bardziej, macie, macie też możliwość wpływania na odcinki, nie?
Si, si.
Kuba, jak tam twój stan ubrań?
Si? Ten ubrań?
No, ogólnie. Masz wyprane jakieś? Masz czyste ogólnie ubrania?
E, mam na pewno czyste skarpetki.
O, to zazdro.
Koszulka jest umiarkowanie git.
Ogólnie masz coś na zmianę?
Spodenki nie zostały, już nie, to jest ostatni pakiet, więc będziemy musieli dzisiaj w nocy prać.
I najgorsze, w jaki sposób to wysuszyć?
Tak, tak.
Bo aktualnie to jest chłodno i są deszczowe chmury. Po wczorajszym dniu jeszcze mam dalej te wszystkie ubrania mokre.
Tak, no, <laughs> czuję.
Wiszą nawet, nie wiem czy widzisz.
Tak, tak, ja mam swoje mokre spodenki, majteczki w środku.
O kurna! O mój Boże!
O kurde, sorry, robiłem sobie zdjęcie. Stary, to pewnie pili.
Stary.
Marek kazał mi powiedzieć ten żart.
Nie, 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 nie kazałem. Nie, na pewno tu ani razu taki żart nie padł. Na pewno nic nie związane z pylicą, nie? Ogólnie przystanki to nasza pasja. My powinniśmy założyć osobną serię Wielki Test Przystanków. Jak na razie to chyba przetestowaliśmy ich ze sto. <laughs> No dobra, przesadzam, ale naprawdę dużo. Przystanek na zewnątrz wygląda niepozornie, ale... Zapraszam, Kuba.
O kurde. Jest w miarę czysto, jest...
Zapraszam, proszę. Mhm.
Ej.
Czekaj, czekaj.
Lekkie echo.
Wielki test przystanku w Pilicach.
Ej, jest całkiem nawet dużo miejsca na ławkę, na plecach, jest fajnie.
Okej. Ej, stary, nie musisz zdejmować plecaka, super, no.
Tak, no.
Ej, czekaj, ja też muszę przetestować. To jest jak wiesz, my jesteśmy Książule i Wojek i oceniamy przystanki. Dobra, okej, wielki test. Właśnie najpierw z plecakiem. Czy faktycznie da się usiąść? Ej, ej. Nie chcę mówić to samo, co mój przedmówca, ale naprawdę dużo miejsca na bagaż. Cień, ale akurat z tamtej strony jest słońce, więc pada na nas słońce. Ale tak poza tym siadałbym tutaj, no.
Jakbym miał iść tutaj właśnie na przystanek, to na pewno z chę chęcią bym z niego skorzystał.
Tak, tak. I trzeba powiedzieć, że cena naprawdę dobra.
Mhm.
I dodatkowo, znaczy to jest kwestia, może jesteśmy influencerami, dostaliśmy dużo miejsca tutaj. Musicie, musicie sami przyjść, i jakaś osoba bez kamery i przetestować ten sam przystanek, czy jest taki sam.
Właśnie, ej, musimy...
Ogólnie z moimi achillesami no jest lekki dramat i z moją kostką, no ale oglądają to moi rodzice. I moi rodzice się martwią o mnie. Już nawet dostałem wiadomości, że, że dalej jeśli boli, to że moja mama radzi przerwać wędrówkę. Więc teraz ja fragment tylko dla moich rodziców. Yo, jest super, nic mnie nie boli, jest kozacko, jest przyjemna temperatura, super wakacje, polecam każdemu. A to jest jeszcze kolejna rzecz, która trochę mnie nęci, bo nie jestem pewny, czy przeczytaliśmy jednego donate'a. No nie, nie potrafię sobie go przypomnieć, więc Ryży. Ryży dziewięćset pięć. Możliwe, że go pominęliśmy ten e, donate, nie pamiętamy, więc zapłaciłeś stówkę i napisałeś, że szacun, że dalej idziecie, niektórzy by zwątpili i pozdrawiam i do boju panowie.
Też no.
Ej, albo nie, dobra, nie!
Ej, ale nie, był, był, bo były te emotki.
Tak, albo były emotki, no tak!
Tak.
Dobra, sorry Ryży, to chyba jednak nie pominęliśmy.
Ale no, drugi raz powiedzieliśmy, więc...
Tak, i jak coś, e, koszulka jak widzicie jest biała, czysta. Nie martwcie się, tamta koszulka musi trafić do prania i ją znowu ubiorę i będą widoczne wasze donaty. Tak samo wa- właśnie teściowie, nie martwcie się. Koszulka z podpisem będzie jutro prawdopodobnie. Dziękuję za zafundowanie mi lekkiej niezręczności, e, ale pozdrawiam i dziękuję. Jestem wdzięczny.
Mieliśmy mega, w ogóle <laughs> bekę, bo to było, to było tak śmieszne, znaczy dla mnie, akurat dostałeś donata od teściów wśród dwóch pięknych kobiet. I, i siedzi Kuba i tak, ja już widziałem kątem oka, że on to zauważył i tak...
No, lekko niezręczny.
<laughs> Lekko, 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 tyle, tyle, tak.
Ale lekko, lekko niezręczny. Ale minimalnie, no.
Stary, zrecenzowaliśmy przystanek.
Trzeba się chyba kolejny przetestować, co?
Nie jest źle.
O kurde, przepraszam.
Nie, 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 bo to jest obrzydliwe, ludzie tego nie chcą.
Ej, nieźle.
Okej, no to dobra, jaki jest plan, stary, bo aktualnie, no jest lipa, ty masz problem z kostką, ja mam problem ogólnie w życiu.
No nic, no.
<laughs> A przed nami w cholerę kilometrów koło kościół.
Jest tak, no. Ale jesteśmy w Pilicy, Pilica.
Mhm. Ej, ładnie tu jest.
Na wejściu ładnie. Znaczy mówię, ej, chyba wszędzie tu powiedzieliśmy, że jest ładnie. Czy była jakaś miejscowość, to weszliśmy i powiedzieliśmy, o tu brzydko.
Ale to jest, no to wszystko.
Szczerze, jak będzie pierwsza taka miejscowość, to musimy to powiedzieć.
A czy ogólnie, bo przechodziliśmy przez takie miejscowości, gdzie nic nie było, po prostu był znak, jakaś randomowa nazwa miejscowości i dosłownie kilometr dalej już jest koniec.
Tak, y podobała mi się y, miejscowość wieś Sucha. Wydaje mi się od znaku, od wejścia do wyjścia to było jakoś sto metrów.
Tak, no, no.
Szczerze, to była...
To była jakby jedna ulica tylko, tak, nie?
Tak, jednoosobowa pewnie wieś.
Yy, wieś gospodarcza. No. Stary, moja ocena siedem na dziesięć.
siedem i pół.
Uuu, uuu, okej.
Fajnie.
No, mi brakuje trochę miejsca i kosza, bo nie ma kosza na śmieci.
Tu nawet nie ma rozkładu jazdy, nie? Ale, ale rozkład jazdy jest wszystkim znany.
Jest wszystkim znany. Tak.
A nie, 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 już powiedzieliśmy to razy.
To nie powtórz, proszę. Nie no, kurwa, powtórz.
Nie, powiedzieliśmy to razy, fajnie.
Powtórz, powtórz, to, ja, bo ja też to chciałem, to była walka, kto pierwszy powie pierwszy to.
A ja...
<laughs> Nie no stary, bo ja już to miałem na końcu języka, jak to, już to tak kusiło, żeby to powiedzieć. Ale Kuba, dawaj, to jest twój moment. No proszę!
Nie, już to powiedziałem, dziękuję.
Ej, widzowie proszą. Stary, Grzesiu prosi.
Nie, Grzesiu, Grzesiu nie prosi.
Grzesiu naprawdę prosi.
To ja proszę Grzesia.
Ej, dobra, zobaczymy, jak napiszę w komentarzu. Lecimy oceniać kolejne przystanki. Chyba.
Wiele osób mnie pyta, jakie są twoje przychody. Ja im wtedy mówię na wprost.
O tam. Ty, gdzie są twoje przychody?
Jakie i gdzie?
Okej.
Komu, czemu, kim, o czym, o czym?
Pytanie teraz, gdzie są dochody?
Pytanie, gdzie są koszta?
Stary, ty masz łeb.
Jak sklep?
Tak. Ej, Kuba, korzystając z okazji ogólnie, że powiedzieliśmy w tym dziwnym miejscu dziwny żart, taki nie na poziomie. Jest tu sklep, ja sobie pozwolę skoczyć po wodę, dobra? Bo mi się skończyła.
Stary, jasne, ja, ja poczekam, jeszcze mam wodę, więc <laughs> pochilluję, więc i tyle. Yo, yo.
Yo, dwa złote odjąć od dużej sumy. Stary, wiesz co? Ogólnie powinniśmy korzystać z tych pieniędzy teraz, no bo bardzo możliwe, że próg dojdzie, nie?
Ale jak patrzę na noclegi, koniec polu, to są drogie, więc możliwe, że będą nam te pieniądze potrzebne. Ale czaj, gdyby przed samym koniec polem by nas wyzerowało.
Oby nie! <laughs> Oby nie!
Nie róbcie nam tego. Kurde.
Nie rób, nie, ej, nie wysyłajcie.
Nie wysyłajcie nam pieniędzy, ludzie, donaty, nie chcemy tego.
Nie! E. No byśmy doszli do siebie.
Nie, ja muszę, bo mi się śpieszy.
Siemano, siemano, siemano.
Siemanko, siemanko, żółwik.
Cześć, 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 cześć.
Yo, yo.
E, pieniądze jeszcze zbieracie?
Aktualnie mamy całkiem sporo, więc nie potrzebujemy.
Sporo. Nie nalegamy, ale jeżeli ktoś jest chętny, no to oczywiście. O kurna, dziękuję.
Proszę, czterdzieści tysięcy.
Cztery dyszki, proszę państwa.
Cztery dyszki.
Wow.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. A gdzie lecisz?
Trafia.
Ja lecę, właśnie wracam e, z wakacji. Tak, i
Wow!
Co?
próbowałem was wcześniej złapać, ale nie zdążyłem. Uciekliście mi.
Jo, yo, yo, siemaneczko.
Siemano.
Witam was serdecznie, panowie.
Witamy.
Nie wiem, czy barwy poznajecie, no bo w rynku chłopaki mi wysłali właśnie zdjęcie, że, że jesteście.
Ej, kurde.
Pilica, a tak, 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 byliśmy.
Pilica, tak?
Kurde, a ty jesteś serio, jesteś...
Cześć, spadochroniarz?
Tak.
Ej, wyglądasz jak...
Bo z spadochroniarzami, spadochron...
Liga szóstek, gramy po sześciu na ligach, takie niedzielne grajki. Patrzcie, nawet ten, każdy odcineczek na bieżąco śledzę.
Kurde. Jo.
Ale i tak ma być.
Patrzcie, jesteście w ostatnich tych,
Jo,
Jo, wszystko
jesteście.
idealnie,
obejrzane.
I śledzę, widziałem, że Wolfram być bardzo
kurde, to się...
Kurde, dobra, dumny ten.
powodzenia. Ej, naprawdę zajebista akcja, jedenaście zeta.
Ej, jeden, stary. A jedenaście to jest moja ulubiona liczba.
A jaki numer, jaki numer? Jaki... Ej, co? Dobra, a widziałeś numer?
Nie, nie. O, zajebiście!
Ej, jeszcze...
Oglądam każdy odcineczek, także
Kurde, no.
Kurna, i to, to się ceni, takich widzów kochamy.
Stary.
trzymam za was mocno kciuki.
Dziena.
Fajnie, zajebiście było się zobaczyć. To już
Ej, stary, samą też się było zajebiście zobaczyć.
Kurde, zwłaszcza, czekaliśmy na ciebie.
No, foteczkę, foteczkę ziomka.
Ta, obowiązkowo.
Czekaj, czekaj, musimy, musimy jakoś tak z perspektywy. Panie montażysto?
Ej, nie, jesteśmy tego samego wzrostu.
Musi, o, teraz... Wściekłe psy, którzy mają poziom.
No.
Który poziom?
Nie wiem, ale wyglądał potężnie.
Ale psy szczekają, a Glencu i Marek idą dalej, yo.
Nie poddajemy się, chociaż nie jest łatwo. Stary, cały czas... Stary, bo to do ciebie widzu. Albo Wicko. Cały czas w górę. Yo. <laughs> Ej, masakra.
Żółwik? Dawaj.
Luzik.
Paszko, miłego dnia.
Trzymaj się. Siemano.
Mam coś dla was.
Ja! A ja myślałem o jedzeniu.
Trzymaj.
O mój Boże, dziękuję.
Kurde, nie wierzę w to.
Je jeszcze gorąco, stary.
Ja pierdzielę, nie wie... Ja!
O,
Baliśmy się, że was nie znajdziemy.
o Boże.
Kurde. Stary, to jest idealny podarunek.
Wziąłem wam małą, bo stwierdziłem, że jak nie będziecie głodni albo coś, to żebyście potem,
Kurna.
Nie, nie, to jest...
wiesz, nie nosili.
To jest idealny rozmiar.
Jasne, jasne. Ej, super, kurde, dzięki wielkie.
Stary, ty nas chyba znasz, kurde, od podszewki, nie?
Czytasz nam w myślach pewnie, co?
No.
Pikantna, tak jak ją lubimy.
Właśnie też nie wiedziałem, czy lubicie, czy nie.
Lubimy, lubimy.
Stary, Marek...
Normalnie tam jeszcze jest chili na niej, ale mówię...
Marek zje wszystko.
Ja wiem wszystko, no to prawda, ja jestem wszystko żerny, więc git.
No teraz to na pewno.
<laughs>
<laughs> A, hejka. A i tu chwila, przecież myśmy się widzieli, no. Ja dlatego myślałem, kurde, coś mi tu, coś mi
Tak, myśmy już was...
Coś mi coś...
tu pasuje ta twarz. Mega przystojniak. No właśnie, bo wcześniej się widzieliśmy, ale w drugą stronę.
<laughs>
Nic, lećcie jeść.
Dobra, dzięki, dzięki wielkie.
Jezu, ale dziękujemy, no naprawdę, super.
Powodzenia.
Kurde.
Vamos!
Vamos! I to jest dostawa pizzy. W każdym miejscu, w każdym czasie. Dobra, idziemy jeszcze do kolejnych ludzi, bo widzę, że tam czekają.
Tak, tak, tak.
Cześć, Kuba.
Też mamy coś dla was.
O kurde.
Wow, wow. Ostatnio...
Tylko nie wzięliśmy wam widelca, to są naleśniki z serem.
Co? Co ty gadasz, naprawdę?
Ide idealnie.
Kurde, nie wiem.
Yo!
O!
O kurde!
I nie wiem, czy chcecie to nosić, ale wzięliśmy wam jeszcze takie.
Ej, w sumie to ja, mi się zaraz skończy woda, więc ja to mogę chętnie wziąć, no.
O kurde. Dasz radę?
No to, to mamy dla was.
Kurde, ej, pełen pakiet.
Kurde.
Czy to kolejni?
Czy to kolejni? <laughs> Zrobimy tutaj meetup, meetup zrobimy.
<laughs> Teraz
Siemanko.
Siemanko!
Ja też po autograf.
Siemka. <laughs> Jasne.
Kolega mi wysłał, że w Pilicy, to pojechałem was szukać.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Chryste panie, żebym ja jak tu youtuberów goniła z Pilicy.
No.
Bursztynki? O, kryształki.
Nie, to są kryształki, które sami wyhodowaliśmy.
O kurde.
Wow.
Ej, to ja biorę ten. Mogę?
Dobra, dobra. Zaniesiemy nad morze.
Aha.
Wiecie jak ten, jak babcia, jak jest najlepsza, nie?
A tak, wiem, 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 jak babcia, no. No.
Macie, macie.
Jest, najlepsza, jest
Jest.
Dobra.
najlepsza na świecie.
Ej, nie, ale nie, nie trzeba, babciu. Babciu, naprawdę nie trzeba.
Nie.
Nic nie mów nikomu.
Kurde, kocham babcię.
Przede wszystkim
O, tak, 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 mamy nie powiem, bo ona mi ciągle bierze.
<laughs>
Za każdym razem to samo. I odjechali. Babcia odjechała.
Tak, babcia, ile dała? Stówkę?
Stówkę dała, no.
Jo, naprawdę mamy tyle siana, a to jest najlepsze, że jak tego nie wykorzystamy, to prawdopodobnie to stracimy przez zerowanie.
Dokładnie. Ej, ale teraz powiem tak. Był kryzys. Był kryzys przez większość drogi, ale spotkaliśmy teraz tak wspaniałych ludzi. Tu nam przywieźli pizzkę.
W jednym momencie tyle ludzi przyjechało, to było coś cudownego.
Tak, tak. <laughs> Ja byłem w szoku totalnym.
Więc przerwa, zjemy sobie coś dobrego.
I w ogóle nie wiem, czy zauważyłeś wcześniej, bo ja nie. Vamos! A też to jest vamos, to jest
Vamos? A myślę, że kosmos. A dobra, ja myślę, że to jest, nie wiem czemu przeczytałem kosmos, a to jest vamos, a dlatego... Bo...
A on to dlatego powiedział vamos, ja też na początku nie ogarnąłem.
Vamos!
Vamos, no.
Kurde, klątwa ramka.
Tak.
Się ciągnie nad tutaj.
My lecimy jeść, jeżeli wy jecie, to smacznego. I tyle, jemy.
Nie wiem.
Pojedzone?
Pojedzone, stary. Jaka tu jest energia, to jest tryb sportowy.
Jedzone.
Szczerze, widzowie, może wam się to wydaje głupie, ale teraz z Markiem przez kolejne pięć kilometrów będziemy biec. Po prostu będziemy biec.
Nie, nie, nie.
Tak.
No nie, Kuba. Chcesz sobie zepsuć stopy?
Dobra, przekonałeś mnie. Ale to jutro.
Skurczybyku? <laughs> Jestem w tym. <laughs> Siema.
Siemanko.
Ej, ogólnie tak się stresuję, bo
O,
Siemka.
jadę tutaj z Pilicy.
Pilicy, o, to byliśmy tam w południe.
No.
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 <laughs>
Też ogólnie zobaczyłam u Glenca znak Pilica i ja już wiedziałam, gdzie wy
Aha.
A,
A, dobra.
jesteście.
dobra.
O, o kurde.
Wow, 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 wow.
No dobrze, czyżby kolejny donajcik tutaj na żywo? Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy. Chyba zebrało się trochę ludzi jeszcze.
Sieman. O kurde, no mamy, robimy meetupa tutaj.
No.
Jo, jasne, dawaj.
Jasne. Okej, dobra.
Musicie powiedzieć ciekawostkę o Zwonowicach.
<laughs> O.
O dwudziestej pierwszej zawsze jakby jest coś takiego jak, no trąbią na trąbkach po prostu.
O, i to jest fajna ciekawostka.
O. To ja w Krakowie.
<laughs>
Ej, Kuba, bo robisz korek, wiesz, bo tu chcą przejechać panowie. <laughs> Szondary. O kurna.
<laughs>
Co ty gadasz od zawiercia?
No, trzymajcie.
O, dzięki.
O, o.
Oj, tak.
Przyda się, co?
O, oczywiście, że się przyda.
Cześć, cześć, w ogóle Kuba.
Siemka.
Ania, jak tam?
Marek. <laughs> O, pff, morale spadły, wiesz, powiem ci. Jest lekki kryzys. Mieliśmy już dzisiaj dojść do koniec pola, ale trochę daleko jest, nie?
<laughs> Jeszcze musimy tam ogarnąć nocleg, nie?
Ale jak coś, mamy śpiwory, więc może finalnie się w końcu przydadzą.
Jak sytuacja wygląda, panie Marku?
Sytuacja wygląda tak. W Lelowie jest problem z noclegami. Dlatego wykorzystamy tu właśnie miłosierdzie naszej pani kochanej tutaj Witki. Polecimy do miejscowości obok, gdzie są noclegi i stamtąd ruszymy później na Lelów. Jest co prawda dłużej, będziemy stratni dwa kilometry. No ale wolę mieć już coś, jakiś nocleg do spania, niżeli później kombinować i spać na dworze. A dzisiaj na pewno potrzebujemy noclegu z ciepłą wodą, żeby wyprać, znaczy zrobić pranie po prostu. Bo ja już nie mam majtek, nie mam skarpet, nie mam chęci do życia. Jest kryzys, kryzys.
Wylądowaliśmy w Kroczycach, idziemy coś kupić do Żabki, do jedzenia na później i zmierzamy do hotelu. Bo jak się okazało, dalej już w kolejnych miejscowościach niczego do spania nie ma. Dzisiaj nas widzowie nie poratują, a jest mroźnie, żeby spać.
Jest, jest bardzo zimno, stary, tam widać mgłę. Jest zimno po prostu. Zapraszam.
O.
Yeah.
Kartą. Dobra, czyli w sumie zapłaciliśmy za nasze zakupy trzydzieści dwa złote, za okrąglenie oczywiście. I spokojnie...
Co kupiliśmy?
Słucham?
A co kupiliśmy?
A, kupiliśmy chiperki i zupki chińskie. Coś ciepłego i coś przyjemnego na wieczór, bo ogólnie dzisiaj już sobie darujemy, nie idziemy dalej. Kryzys, stary, kryzys.
Jest, jest ciężko ogólnie.
Jest ciężko. I, a jeszcze inna informacja, i płacę kartą, ale spokojnie, ja sobie to odliczam, później to odejmujemy od y, głównej puli i, i, i wszystko hula, nie? Wszystko hula.
Tak, tak, tak. Łatwiej nam zapłacić jest kartą, po prostu mieć sobie gdzieś to zapisane, niż e, tą gotówką.
Tak.
Ta gotówka jest zbierana u Mareczka w dobrze ukrytym miejscu i później trafi na cele charytatywne.
Tak. Które w sumie wybierzemy pod koniec, nie?
No chyba że widzowie mają jakieś propozycje.
Albo jak widzowie mają propozycję, to śmiało walcie, a potem może zrobimy jakąś ankietę i wybierzemy sobie, nie? Fajnie by było, myślę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
My tutaj robiliśmy rezerwację na Bookingu.
Dwie osoby, tak.
Na jedną dobę, tak. I jeszcze mam pytanko o śniadanie, czy da się też tam... Do...
E, tak, od ósmej do dziesiątej serwujemy śniadanka w cenie trzydzieści pięć złotych od osoby.
To, to też poprosimy.
To też poprosimy. Aha. Jo, witajcie w naszym hotelu.
Trzeba...
Jesteśmy u Ani.
Zrób, zrób <laughs> Magdy, a zrób <laughs> ani Magdy.
Magdy. Zapraszam, proszę Państwa, znajdujemy się tu przy głównym wejściu.
Ej.
Zaraz obok mamy łazienkę.
Reakcja pierwsza.
Prysznic. Stary, bo pe pewnie nie wiecie, gdzie będziemy spali. No po prostu ciekawi was to, czy będziemy spali razem, czy osobno. A to już, no pokaż. <laughs>
Aha, sorry.
Osobno! Ale może, może, możemy połączyć je, no.
Ej, a, ej, połączymy to chyba, co? Dziwnie będzie mi się spało samemu.
No, bo zawsze śpimy razem.
No tak, z dziewczynami, nie? <laughs>
Właśnie, ej, stary, wiesz, że chciałem zrobić przejście do tego? Płynne przejście do tego, żeby ludziom wytłumaczyć, bo kurde, wyszło z tego takie dziwne rzeczy. Ludzie sobie za dużo pomyśleli. Wczoraj spaliśmy ja i Kuba razem, tylko my we dwoje.
Naprawdę?
Kropka.
Bez oszukiwania?
No, no stary, no, no nie, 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 patrz, patrz, patrz.
Palce pokaż, czy masz, trzymasz paluszków, tak?
O, sami spaliśmy, we dwoje, ja i Kuba razem, co brudne?
O. No trochę tak.
Ale to trudno, stary.
No wypierzemy, nie?
Wybierzemy właśnie, bo ogólnie no, dzisiaj zakończyliśmy trochę wcześniej. W końcu jesteśmy o normalnej porze w hotelu, jest dopiero dwudziesta pierwsza czterdzieści jeden, stary sukces.
Tak, tak miało być planowane, że, że codziennie wracamy o dwudziestej pierwszej, tylko że codziennie mieliśmy robić siedemdziesiąt kilometrów, no.
No, a dzisiaj zrobiliśmy, nie wiem, około dwudziestu siedmiu chyba. E, powiem wam, gdzie się zatrzymaliśmy. Szkoła podstawowa imienia Batalionów Chłopskich.
Tak, ale pójdziemy z tej miejscowości i nie jest to ułatwienie, a jest to nawet utrudnienie, bo będziemy mieli parę kilometrów więcej do zrobienia przez to.
I druga sprawa, <laughs> do samego hotelu teraz jak szliśmy, no to, to zajęło nam półtorej kilometra.
Więc no jakby nie oszukujemy, utrudniamy sobie, bo jest za łatwo.
A oczywiście, bo dzisiaj zauważyliście pewnie nasz sinusoidalny stan emocjonalny. Raz było źle, raz było dobrze, a potem było w sumie cały czas źle. I mi jest źle. I stary, jest... <laughs> jest tęskno. Już się kurde nie chce.
Mogę zdradzić, że dzisiaj rano już były takie pomysły, czy jest sens to robić, czy nie lepiej zakończyć to, bo było tak źle. Rano się czuliśmy mega zmęczeni. To jakby się nałożyło się te wszystkie, wszystkie dni
Tak, ale właśnie, wiesz, wiesz co jest dziwne? Że to nie chodzi o to, czy...
Ten świat jest dziwny ogólnie.
Ten świat jest dziwny, ale tu nawet nie chodzi o to, czy nas bolą stopy, czy nie. Bo szczerze ja się przyzwyczaiłem do tego bólu na tyle, że to mi to w ogóle kompletnie nie przeszkadza i zarąbiście mi się chodzi. Ale psychicznie nie daję rady. Nie wiem, nie wiem, mam chyba faktycznie słabą psychę. Był taki moment dzisiaj, jak spotkaliśmy was w sumie na drodze, znaczy no, większość was spotykaliśmy na drodze, to wtedy nam humorek właśnie podbijał. No bo fajnie się z wami gada, jeszcze żeście nas dzisiaj tak, jak to by powiedzieć, jakby to powiedzieć, nie, ugościli, ugościli na drodze.
Ugościli? Tak, tak, ale no pizza, ciasto, znaczy batoniki.
No wiesz, pizka, napoje, ciastka, te naleśniki właśnie sobie, ja stary do teraz czekam, żeby je zjeść, bo nie mieliśmy jak ich zjeść. Mówiliśmy, że będziemy jeść rękoma, ale no jednak bakterie i tak, i tak, i tak dalej. No, mamy tutaj te naleśniczki, mamy właśnie jeszcze te, te żeliki od y, kochanej Witki, która nas, nas tutaj w ogóle przywiozła. Zaraz to będziemy wcinać. I kurde, w, właśnie...
No.
<laughs> Było tak super, było potem tak super, a później szliśmy dalej i nie wiem, zacząłem słuchać niepotrzebnie smutnych piosenek. Stary, poważnie, ja zacząłem słuchać, ja sobie wiesz, puściłem jakieś smutne rzeczy, ja, ja lubię się wkręcać, ja mam tak, że lubię się wkręcić w piosenkę jak w teledysku, wiecie o co chodzi.
<laughs> Ale też na poprawę humoru zrobiliśmy niesamowite zakupy.
Ta.
To jest inwestycja w motywację, lepszy humor, większą energię. Kolacja. Po kolacji.
Po kolacji, kolacji. Spanie. Dzisiaj, stary, możemy nadrobić pranie, jakieś takie rzeczy, obowiązki, ładowanie baterii, zgrywanie materiału. Zresztą możemy wam dzisiaj pokazać, jak to wygląda, bo nawet pytaliście się, jak sramy. A nie chcieliśmy wam <laughs> pokazywać, jak sramy. Chociaż dzisiaj miałem takie parcie, ziom, słuchaj, serio, jak byliśmy w lesie, ja się zastanawiałem, czy nie iść na bok, bo mamy sraj taśmy, żeśmy zakosili z jednego, że, bo to było dla nas. Z hotelu wzięliśmy jedną rolkę i kurna, miałem już takie myśli, żeby pójść na bok i strzelić kloca, ale nie zrobiłem tego, wytrzymałem do końca i teraz mi się nie chce. <laughs>
Na pytanie, co robimy wieczorami, odpowiadam. Robimy pranie, zgrywamy materiał.
I co teraz?
Stała się dziwna rzecz. Chciałem podłączyć naszą listwę do kontaktu i, i w cały prąd.
Ale, ale, ale serio, ja się chciałem ugolić właśnie. Ej, ale jak to się stało?
No pod, podłączyłem tą listwę.
No ale to kurde, nawet do niej nic nie było wpięte. Weź tu się człowiek chce ogolić, stary. <laughs> Chciałem się w końcu ogolić, bo czytałem komentarz, że Marek do, jak dojdzie do Gdańska, to kurwa zarośnie na całego, nie?
Ja ciekawe, czy całym, myślisz, że w całym budynku?
I kurde, to był... Ej, w sensie, i wolałbym jakby w całym budynku, bo by wtedy coś zrobili. A u nas to jest lipa.
Jakaś księżniczka tutaj leży. Namalujcie markę <laughs> jak jedną z francuskich dziewczyn.
Proszę mi nie patrzeć tam.
Nie, świeć.
W naszym hotelu możecie czuć się bezpiecznie. Ja nie czuję się bezpiecznie.
O kurde, myślę, że naprawiłem. Coś przełączyłem na rozdzielni, ale to widocznie nie naprawiłem.
Ej, ale co wyjebało całe? Ryzykujemy.
Działa. W końcu mogę się... Główny... O, o, o... Chłopie, niesamowite. Ej, próbuję jeszcze raz?
Czy... <laughs>
Ej, ale to czemu? Przecież wszędzie działało. Może tamten kontakt w ogóle nie działa.
Trzeba może włączyć i wyłączyć.
Ja spróbujemy w innym po prostu. No i wszystko jest git. To te gniazdko jakieś felerne, stary. Kranken punkt feler.
<clears throat> Dobra, wracam do wytłumaczenia, co robimy wieczorem. Golimy się.
Golimy się.
Ładujemy elektronikę. Czytamy donaty. Podobno jeden donate wczoraj został usunięty z filmu. Jest to od y, użytkownika y, teściowie.
Uśmieszek?
Uśmieszek. Więc jak coś, to y, był taki donate za stówkę. Ponad.
sto jedenaście chyba.
sto jedenaście, tak.
Chyba sto jedenaście, no. I tam były same ciepłe słowa.
Tak. Tak, ciepłe.
Pozdrawiamy cię, teściów przyszłych od Kuby.
Tak, to były teściowie z Unisławia. E, dziękujemy. Jeśli było więcej donate'ów, które zostały wycięte z filmu, to napiszcie w komentarzu, to coś poprawimy to. A teraz tak, Daria Aria, stówka, chłopaki, szacun za to, co robicie. Pozdrowienia z Anglii. I, a wy ludziska subskrybujcie, bo warto, chłopaki robią zajebisty content. Powodzenia w trasie.
Serio tak napisała?
Tak.
Niesamowita jest pani Daria Aria.
Marshmallow, ciasteczko, stówka, powodzenia. Maggie, dwieście pięćdziesiąt złotych. Powodzenia w podróży. Dobrze się bawiłem na live sto sześćdziesiąt osiem godzin u Glenca, więc teraz też chętnie się przyłączę do waszej wyprawy.
Ekstra.
Marshmallow po raz kolejny dwieście pięćdziesiąt jeden złotych. Powodzenia.
Uuu.
To jest lepiej, to bardziej mi się podoba.
Marshmallow.
Krecik. <laughs> Chłopaki, lecicie z tematem! Pozdrawiam was ultra serdecznie i powodzenia w dalszej drodze.
Ej, Krecik już nie był czasem? W sensie nie wiem.
Nie, Krecik puka w taborecik na pewno.
<laughs> Mi się nie wiem dlaczego, ale mi się wydaje, że już Krecik był też. Dzięki, Krecik.
Wiktoria Lewandowska-Rwiciaks. Powodzenia w waszej podróży, misiaki. Misiaki.
Dzięki.
Agawa. Pozdro z Dortmundu, trzymamy kciuki, Moni i Aga. Dziękuję. <laughs> Dominik, pięćdziesiąt złotych, ciepłe słowa i czy można z wami nagrać film na YouTubie?
<laughs>
W sumie pewnie można, jesteśmy zawsze chętni.
Mhm.
O ile masz fajny pomysł.
O, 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 to jest ważne.
Ag Kasprzak, stówka, trzymamy kciuki, czekam na was w Kujawsko-Pomorskim, powodzonka.
O kurde, Kujawsko-Pomorskim to jeszcze daleko droga. To se tam po...
To sobie poczekaj trochę.
No, no to se jeszcze poczeka. <laughs> Kurde, na Kujawsko-Pomorskim tak, no dziesięć dni.
Jakub, pięćdziesiąt złotych, mega seria, trzymam kciuki, aby się udało i serio podziwiam. Marek na D M ma szczegóły pomocy w razie W od Trójmiasta. Do zobaczenia nad morzem, a dla nas im więcej filmów, tym lepiej. Marek, jak coś to pogadam z Kasią.
Co ty gadasz? Kubany. Kuba! Ej, same ku... Ej, Kubę to są urwisy. Każdy jeden. Kuba też mi do mojej Kasi pisał.
Kasia, Kalkus, stówka, panowie, jeśli byście szli przez Warszawę, no to z góry zapraszam na nocleg i pyszną domową kolację, ale nie za darmo. Chciałabym, żebyście za to zaprojektowali mi tatuaż. Chciałam was poprosić o to na top sto, ale was nie było.
Uuu.
No bo kurde, Są inne rzeczy jeszcze, nie? Musimy to nagrywać, żebyście miała, żebyś miała co oglądać.
Ej, ale to jeszcze raz, gdzie musimy być?
W Warszawie.
War...
A Warszawa to raczej ciężko będzie, będziemy omijać.
Kurde, szkoda.
No chyba, że przyjedziesz z Warszawy do Łodzi.
Co, co, co?
Że przyjedziesz z Warszawy do Łodzi.
A, już się ogoliłem w ogóle. <laughs>
Piotrek, stówka i ciepłe słowa. Dziękujemy.
Tak?
Bo czy rzucił tu takie wyzwanie, ale to skomplikowane na, na jutrzejszy dzień. Więc, ale dziękujemy.
Czyli teraz podpisywanie koszulki.
Podpisywanie.
Tylko że ona jest mokra. Jak ty chcesz mokrą koszulkę podpisać?
Nie dasz rady, chłopie? Nie dasz ty? Marek wita, nie da rady.
Ale no nie da się.
Da się.
Jak to się da? No ej, inaczej, po prostu spróbujmy i się przekonamy, nie? Ale nie wiem, mi się wydaje, że nie. No i wielki test. Zadziała? O, działa?
No, może gorzej trochę.
No już nie działa.
To zrobimy to rano, jak wyschnie.
O, nie, coś, coś się da, ale no nie, no jest lipa.
To po prostu poczekamy i zrobimy to jutro. Wczoraj też zrobiliśmy, są teście, patrzcie, jest Remigiusz i jest Marek.
O, właśnie, no. Właśnie, Wasz przyjaciel Remigiusz był wczoraj, teście, Mopsiur, Czapka Żabka, Ryży dziewięćset pięć, Stantek, X siedem, Daria, Karola i Madzia i no i dużo, dużo i tam, tam. Ale no nikogo nie pominęliśmy przy zapisywaniu. A w ogóle...
No chyba, że pominęliśmy, dlatego ciebie nie ma tutaj ktoś. <laughs>
Ej, sta, ej, ej, i co? Ej, wyglądam młodo bez brody. Wy, wy, o, inaczej, czy wyglądam młodziej bez brody?
To widzowie, jeśli obejrzeliście do końca, to napiszcie, czy wyglądam młodo bez brody, czy nie.
O, i to jest super, bo to jest wyznacznik, czy oglądali do końca.